Już u góry tylko jeden zawodnik, niech usiądzie i niech będzie taką fortecą, niech tabelka będzie właśnie takim murem, niech odgrodzi się od wszystkiego, od tych emocji. Spokój, Kamil, nie nerwowo, nerwowo, nawet nie można przecież złapać gdzieś na łące motyla. Popatrzył na trenera Łukasza Kruczka, szybciutko, nawet nie było długiego oczekiwania, już jest w połowie, już jest w progu i leci, niech leci tym malinowym kostiumie, jest mistrzem olimpijskim Kamil Stoch! Jak fortuna! W siedemdziesiątym drugim roku Kamil Stoch jest mistrzem! Jesteś fantastycznym! Nie dałeś nam naparsteczka szczęścia, a dałeś nam kielich szczęścia! sto trzy i pół metra! Najdłuższy skok w drugiej serii i mamy piętnasty medal Polski na zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Kamil Stoch jest w tej chwili mistrzem olimpijskim.